Szanowni Państwo, witamy Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku naszego show Wał TV. Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy, bo walentynkowy. Dlatego zapraszamy Was na reportaż z planu zdjęciowego nowej polskiej produkcji właśnie o miłości, która może być znakomitą propozycją dla tych wszystkich, których ugodziła strzała Amora. A zaraz potem, specjalnie dla naszych widzów Wał TV, zapraszamy na prapremierę teasera filmu, o którym właśnie wspominałem. Arteczku, powiedz mi, czemu ty jesteś taki nie w sosie? Przecież zbliżają się walentynki.
Dziewczyna mnie rzuciła.
Kiedy?
W liceum.
Zapraszamy Państwa na materiał. Co? Artek.
Bez sensu. Nie, dobra.
Artek.
Proszę pana, wybrałem ten projekt ze względu na scenariusz. Przede wszystkim. Jest to niesamowita historia, to jest świetnie napisana postać.
Witam. Znajdujemy się obecnie na planie mojego nowego filmu. To jest mój nowy projekt pod tytułem Obciąganie kurwa, część druga. Ona bardzo ładnie koresponduje z pierwszą częścią, natomiast to jest mój absolutnie autorski projekt, który powstaje z dala od wielkich wytwórni. Niemniej na planie znajdują się wyśmienici aktorzy. Przypomnę tylko, że to są ludzie z pierwszych stron branżowych gazet. To są zdobywcy, wielokrotnie zdobywcy Nagrody Złotego Fiuta. Co mogę powiedzieć o tym projekcie? To jest mój projekt, to jest mój scenariusz, to jest moja reżyseria. Tak naprawdę scenariusz powstawał wiele, wiele, wiele lat. Dzięki temu swój film reklamuje, hasło reklamujące mój film to jest: chcę uprawiać seks nie z twoim ciałem, ale chcę uprawiać seks z twoim umysłem. Ha! No.
No dźwięk. Dźwięk w tego typu produkcjach, zwłaszcza w tego typu produkcjach, paradoksalnie jest rzeczą kluczową. Oczywiście aktorstwo, oczywiście zdjęcia, ale dźwięk tak naprawdę, proszę pana. Dźwięk w gatunku tym jest jak, ja wiem, jak bas w jakimś zespole muzycznym. Niby nie słyszymy, a jest to kluczowe. Wie pan, no, helikopter w ogniu, to bez dźwięku to wie pan, to byłby zupełnie inny film. Helikopter w ogniu, tak. Myślę, że tak. No i czasami ręcznik trzeba podać, no ale to też jakby specyfika pracy.
To ja może posłużę się za pomocą przykładu. Ostatnia moja rola, grałem hydraulika numer 2 i wie pan co, to nie jest tylko kostium. Ja wchodziłem w tą postać, prawda? Ja przygotowywałem się wiele, wiele miesięcy, pracowałem na budowie, z ludźmi jeździłem do pracy, prawda? Wymieniałem kolanka, uszczelniałem krany. Tak to wygląda, a zresztą jakby sporym elementem tego wszystkiego, zawdzięczam przede wszystkim swój kunszt aktorski metodzie Stanisławskiego, prawda, którego miałem okazję poznać na deskach teatru.
Ja nie ukrywam, że inspiracją dla tego projektu jest na przykład Antonioni, że jest mój ukochany Fellini. Zresztą tak na marginesie chcę powiedzieć, że dla mnie na przykład kino skończyło się z Fellinim. Dobra.
Relacje z drugim aktorem na planie są niesamowicie istotne, bo ta synchronizacja, ta energia, ta chemia między aktorami, między partnerami na planie musi być przede wszystkim prawdziwa. I co jest tym najważniejsze? Dobry aktor <clears throat> to taki aktor, który potrafi słuchać. I jeśli on słyszy, wyczuwa to drugiego aktora, że jest dobrze bądź jest źle, to wtedy to jakby funkcjonuje, to działa, prawda? Nie ma nic gorszego na ekranie <clears throat> niż fałsz. Ja nienawidzę fałszu.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Działamy nad... Dobra, jest dobra, jest dobra. Jak widzicie, ekipa jest totalnie zaangażowana, dlatego co? No, trzymajcie za nas fiuty, no, kciuki. Twój umysł i twoje ciało, ono musi współgrać z twoją podświadomością. Posłuchaj mnie, musisz dotrzeć do piętra swojej podświadomości, ok? Pamiętaj, obciąganie kurwa, część druga, to jest nasza przyszłość.
Artek, Arteczek, zobaczysz, Artek, na spokojnie, przede wszystkim na spokojnie, wszystko się Artek ułoży. Jesteś wspaniałym, wartościowym facetem, zobaczysz, nie wiem, może będziecie przyjaciółmi.
Artek, Artek, masz tu się, Artek, napij. Artek, głowa do góry, sorry, ale mówiąc krótko, no Artek, wszyscy ją mieli przecież.
Jakie wszyscy? Co ty opowiadasz?
Znaczy ja nie miałem.
A my teraz łączymy się z Hollywoodem, dzięki czemu zobaczymy, jak największa gwiazda kina kopanego Steven Seagal spędza święto zakochanych. Dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnym odcinku Wał TV. Pozdrawiam. Dzień dobry. Udanego seansu życzę. Dzień dobry, bilecik poproszę. Oh, fuck. Hello, I'm Antonio Montana, okay? Politician prisoner from Cuba. I would like to ask you, and fuck you, and fuck you too, fuck you too, you only fucking sucking, eating, and fuck you, Antonio Montana, okay? And fuck you too. Oh, fuck.